Cześć, dzień dobry. Dziękuję bardzo za zaproszenie do waszego programu. Małe sprostowanie na początek. INDID jest fundacją, nie stowarzyszeniem. No i właśnie a propos tej kwestii, to na początku, kiedy myśleliśmy o tym, żeby coś zrobić z tą naszą debatą publiczną, żeby jakoś uruchomić procesy służące do jej naprawiania, no to myśleliśmy właśnie też nad nazwą. To była co prawda najmniej istotna kwestia, ale też w jakimś tam stopniu ważna. No i na początku miała to być Fundacja Dyskursu i Dialogu. Ja się dyskursem zajmowałem już od wielu, wielu lat naukowo i też jakby badawczo. Natomiast bardzo mi zależało na tym, żeby nasza jednostka, nasza organizacja nie była tylko i wyłącznie jednostką badawczą, która po prostu będzie badać dyskurs, ale żeby też przekładało się to jakoś na zmianę społeczną w zakresie tego, jak ludzie ze sobą rozmawiają. I o tym pewnie jeszcze będziemy mówić, ale pytaliście o nazwę, więc na początku miała być Fundacja DID. Ja jestem taką osobą, która stara się kreatywnie podchodzić do wszystkich kwestii, włącznie z takimi rzeczami jak nazwa, więc wiadomo, że szukałem jakichś fajnych akronimów. Kiedy była Fundacja DID, no to wiadomo, że słowo did również gdzieś tam po angielsku coś oznacza, na przykład we did it, prawda, zrobiliśmy to, no ale jednak nie do końca było to takie sexy, jakbym chciał, więc stwierdziłem, że może fajniej będzie, jak będzie instytut, to właśnie załapiemy się na taki fajny akronim, który no po angielsku jest pisany nieco inaczej, bo przez dwa E, ale wymawia się mniej więcej tak samo, indeed, czyli w rzeczy samej, zaiste. No i bardzo, bardzo mi się to spodobało, więc uznaliśmy, że to będzie strzał w dziesiątkę, ale takim momentem decydującym było sprawdzenie, czy domena indeed.pl jest wolna, czy też nie. W momencie, kiedy zobaczyłem, że domena indeed.pl jest wolna, dostępna, no to nie zastanawiałem się już dłużej i natychmiast ją wykupiłem. No i potem została dopiero zarejestrowana Fundacja Instytut Dyskursu i Dialogu. No i taka była historia. No, nie ukrywam, że rzeczywiście ważne było dla nas, żeby ten akronim był taki ciekawy, interesujący, no ale tak naprawdę umówmy się, to jest dopiero początek i tak naprawdę może taka ciekawostka niż najważniejsza kwestia w naszych działaniach.
Zdecydowanie na początku była misja. To nie ulega wątpliwości. Tak jak już zacząłem mówić, ponieważ badawczo się mediami zajmowałem już od 2008 roku, więc gdzieś tam sporo rzeczy na ten temat wiedziałem, rozumiałem i gdzieś tą swoją wiedzę chciałem wykorzystać. Nie bardzo wiedziałem jak, ponieważ no właśnie potrzebna jest takie instytucjonalna otulina, która by dała możliwość do działania. Natomiast ludzi było na początku bardzo mało, to były trzy osoby w zasadzie tak naprawdę, które nie do końca jeszcze wiedziały, jak mocno rozwinie się ta idea przez parę lat. No ale plany były oczywiście ambitne i chęci do działania były, które wychodziły właśnie z wartości. To znaczy my chcieliśmy walczyć o wartości, w które wierzymy. To znaczy to, co się dzieje od kilkunastu lat, myślę, w mediach, co jest oczywiście wzmacniane zmianami technologicznymi, zmianami, jeśli chodzi o nawyki ludzi w zakresie komunikacji społecznej, no to naszym zdaniem szło i idzie w bardzo niedobrym kierunku i chcieliśmy powiedzieć temu stop, mając jednocześnie świadomość, że trochę na początku jest to walka z wiatrakami, no bo tak naprawdę ta plemienność medialna, ta plemienność w dialogu, właściwie w braku dialogu tak naprawdę, plemienność w debacie publicznej jest niestety na rękę wielu aktorom. No bo jakbyśmy sobie spojrzeli tak na chłodno i przeanalizowali motywację różnych podmiotów, na przykład polityków, no to właściwie zasada divide et impera, dziel i rządź, wcielana poprzez środki komunikacji masowej, media tradycyjne, ale też oczywiście internetowe, no to jest idealna sytuacja dla dominujących graczy. No przecież ten <clears throat> zabetonowany system polityczny, który mamy od ładnych parunastu lat, tak naprawdę służy dwóm głównym partiom i dzięki temu, że trzymają swoje elektoraty cały czas w napięciu, to utrzymują się przy władzy, a utrzymują się te elektoraty w napięciu właśnie dzięki temu podziałowi i temu plemiennemu podejściu. Najbardziej skrajnym i jaskrawym przykładem są oczywiście wiadomości TVP z jednej strony, które są no, nie do podrobienia, no i w nieco innym stylu, ale jednak TVN Fakty po drugiej stronie, które oczywiście inaczej formułują swoje komunikaty niż wiadomości, ale również można powiedzieć, że jest to gromadzenie komunikacyjne osób, które no, są po prostu przeciwnikami obecnej władzy. No i na tym podziale opiera się współcześnie, oczywiście w uproszczeniu, dyskusja na wszelakie tematy publicznie ważne. No i niestety ta plemienność, czyli ten fakt, że ludzie głównie chcą jakby sprzyjać swojej bańce informacyjnej i powielać wizję ze swojej bańki informacyjnej, sprawiła, że uznaliśmy, że musimy działać.
No i powołaliśmy Instytut Dyskursu i Dialogu, który na początku miał być przede wszystkim jednostką monitorującą media i wychwytującą słabości, niedoskonałości, manipulacje, nierzetelności, po to, żeby je nagłaśniać. No i dopiero później się to rozrosło w działalność edukacyjną, w działalność wydawniczą, no i wiele innych rzeczy. No, powiem szczerze, że jeśli chodzi o fake news, to zgadzam się z tym, co powiedziałeś i pozwolę sobie, jeśli nie macie nic przeciwko, dodać jedno zdanie, że rzeczywiście dezinformacja i fake news są stare jak ludzkość, ale technologia współcześnie sprawiła i jej rozwój sprawiły, że każdy przeciętnie inteligentny nastolatek jest w stanie stworzyć fake newsa i go rozsiać, jeżeli będzie dobrze skonstruowany, to już wiele osób się na niego nabierze. I to jest ta jakościowa zmiana między czasami zamierzchłymi, kiedy tak naprawdę tylko elita i wyspecjalizowane jednostki mogły się tym zajmować, a dzisiejszymi czasami, gdzie każdy, tak jak powiedziałem, przeciętnie inteligentny nastolatek, jeśli rozumie trochę technologię, nie wiem, programy graficzne, a to jest żaden problem w dobie YouTube'a, to może powielać te rzeczy i dlatego to jest tak współcześnie ważne i dlatego tak dużo mówimy o tych fake newsach, bo to już nie jest zjawisko, którym posługują się tylko nieliczni. Natomiast jak my sobie to definiujemy? No, nie mamy jakiejś bardzo silnie wyspecjalizowanej i zoperacjonalizowanej definicji. Po prostu fake news to jest informacja nieprawdziwa, która swoim wyglądem, formą i jakby sposobem konstruowania treści przypomina czy imituje informację prawdziwą. I tutaj począwszy od kwestii graficznych, czyli takiej szaty graficznej, szablonu, który no, można stworzyć, jeżeli się ma trochę umiejętności w taki sposób, żeby wyglądał jak portal CNN-u, BBC czy jakiejkolwiek innego poważnego medium i gdzieś tam zmienić jedną czy dwie literki, a większość osób i tak tego nie zauważy, prawda? Bo będzie urzeczona szatą graficzną i tym, że ta wiadomość w formie graficznej sprawia wrażenie prawdziwe, prawda? A drugim etapem jest oczywiście sama treść, czyli to, co tam jest napisane. I tutaj sprytne fake newsy, bo takie są najgroźniejsze, no po prostu unikają sformułowań jakichś bardzo emocjonalnych, jakichś bardzo takich upraszczających, starają się też nie używać Google Translatora na przykład, <laughs> jeżeli twórcą jest ktoś z zagranicy, tylko po prostu prawdziwych tłumaczy, bo to łatwo później rozpoznać na przykład końcówki rodzajowe. Więc sprytny fake news jest po prostu tworzony przez człowieka w dobrej formie graficznej, bez tych jakichś emocjonalnych strasznie sformułowań, ale zawierający informację nieprawdziwą po prostu, <clears throat> prawda? No i gdzieś tam To są najtrudniejsze wyzwania przed tropicielami fake newsów, żeby właśnie rozpoznać, że mimo całej otoczki, całej konstrukcji tego przekazu, wychwycić, że jednak jest to fake news, jest to nieprawdziwa informacja, a to wymaga już weryfikacji w różnych źródłach i no, to jest problematyczne oczywiście, nie? To nie jest łatwe, to 99% społeczeństwa tego po prostu nie robi, nie ma na to czasu i żeby było jasne, przeze mnie nie przemawia teraz wyższość nad gawiedzią, która jest taka niemądra, żeby to jasno wybrzmiało. Tu nie o to chodzi, po prostu większość ludzi nie jest ekspertami w tym temacie i nigdy nie będzie i nie oszukujmy się. Edukacja medialna też nie sprawi, że wszyscy nagle staną się ekspertami w zakresie fake newsów, no, nie bądźmy naiwni. Ale chodzi o to, żeby <clears throat> przynajmniej uwrażliwiać ich na pewne takie oznaki fake newsów. No i tutaj oczywiście liczę bardzo na ten projekt Fakeover, bo myślę, że on może wychwycić pewne rzeczy w sposób zautomatyzowany na zasadzie uczenia maszynowego. No ale my, tak jak mówię, my w INDID tak mniej więcej rozumiemy fake newsy. Oczywiście na szczęście większość takich treści to są jednak obarczone sformułowaniami mocno emocjonalnymi, nie wiem, masakra, prawda, zobacz, co zrobił ten, albo jak zmasakrował tam lewaków czy prawaków i jak kto woli. Albo jakieś kwestie seksualne są bardzo często w fake newsach wplątane, prawda. Nigdy nie zapomnę, jak kiedyś jedna ze znanych dziennikarek Gazety Wyborczej, oczywiście nie powiem nazwiska, udostępniła takiego na swoim Facebooku taką informację o tym, że pisowski sędzia korzystał z usług prostytutki i ona odgryzła mu, jak wiadomo, przyrodzenie, prawda? I to śmierdziało fake newsem na kilometr. Po prostu było dosyć oczywiste, że takie treści to są zazwyczaj treści fake newsowe, bo ludzka natura jest taka, że chce klikać w coś takiego, chce się dowiedzieć, co tam się stało, o co tam, może jakieś zdjęcie będzie, prawda? No i dziennikarz, osoba, która się na tym zna, powinna unikać tego jak ognia. Natomiast dziennikarka właśnie Gazety Wyborczej udostępniła to, co było dla mnie szokiem. I to dlaczego? Dlaczego to udostępniła? Bo to pasowało do jej plemiennej wizji świata, dlatego że to był sędzia pisowski, prawda? Czyli ten zły, ten niedobry. W związku z tym pewnie jak coś jest negatywnego na niego czy na nią, to na pewno jest to prawda. Nie? I tu docieramy, myślę, do takiego szerszego rozumienia fake newsów, mianowicie, że jesteśmy na nie podatni dlatego, że chcemy w nie wierzyć, bo one pasują do naszej wizji świata. I to jest jakby temat rzeka, gdzie ludzie tego nie rozumieją, bo ludzie uważają, że rzetelne jest coś, co zgadza się z ich światopoglądem, a to jest kompletna nieprawda. Rzetelne jest coś, co bazuje na prawdzie, na weryfikacji w wielu źródłach, na <clears throat> dawaniu głosu wielu różnym stronom sporu, na unikaniu sformułowań emocjonalnych i tak dalej, i tak dalej, na szacunku wobec opisywanej rzeczywistości. A nie, rzetelnym nie jest to, co po prostu potwierdza naszą wizję, że ci są źli, a ci są dobrzy. I właśnie dlatego Instytut Dyskursu i Dialogu rozszerzył, tak, czy od początku zdefiniował szeroko swoją misję, żeby nie tylko tropić fake newsy, nie tylko pokazywać dezinformację, ale pokazać to przełożenie między dezinformacją i fake newsami, a dialogiem między ludźmi i rozumieniem i postrzeganiem pewnych zjawisk. Trochę wróżenie z fusów, natomiast tak, istnieje takie ryzyko, że w tym momencie zaczniemy po prostu decydować o tym, po której stronie jest dobro, a po której zło, bo w przypadku tej wojny to jest oczywiste z naszej perspektywy, proste, łatwe, nie? Ale zakładam, że w przyszłości, załóżmy, jak ta wojna się skończy, no to tematy już nie będą tak jednoznaczne i oczywiste, ale będzie pokusa pośród niektórych, żeby właśnie te tematy tak definiować i wtedy usprawiedliwiać niejako swoje używanie dezinformacji, fake newsów, no bo przecież działamy w dobrym celu, nie? Tylko ja bym właśnie to, co ty tutaj powiedziałeś, podkreślił. Czym innym jest logika pokoju, a czym innym jest logika wojny. Koniec, kropka. W momencie, kiedy jest wojna, to tutaj i widzimy strategicznie czy geopolitycznie, jakie ono ma kapitalne znaczenie dla losów świata, to tutaj ucinamy pewne kontrowersje, ucinamy pewne dyskusje, spekulacje, bo po prostu musimy się bronić przed trollami rosyjskimi. Ale w momencie, kiedy mamy czas pokoju, czas demokracji, gdzie można dyskutować, zadawać pytania, różnić się pięknie, tak jak już to powiedziałem, no to ja bym tutaj uważał z tym i obawiam się, że niektórzy ludzie będą mieli tą pokusę, żeby dalej kontynuować tę logikę wojny, mimo że tej wojny, przynajmniej w tym sensie takim kinetycznym, już nie będzie. No ale no zobaczymy. No, mówię, ja w tej chwili nie chciałbym przewidywać przyszłości, bo dużo zależy właśnie od tego, jak ta wojna się zakończy. Przy wariancie hiperoptymistycznym, no to Ukraińcy pogonią Rosjan, Rosjanie będą skompromitowani, będą słabi, może, nie wiem, Putin odejdzie, a Zachód wyciągnie wnioski, <laughs> że z Rosją może nie warto już wchodzić w business as usual. Jakieś Gerardy Schrödery już nie będą mieli racji bytu. Mam taką nadzieję, ale obawiam się, że tak nie będzie, no bo wiadomo, że pamięć ludzka jest krótka i za 2-3 lata, nie wiem, może będzie nowy przywódca na Kremlu, może będzie bardziej europejski, może będzie bardziej ubierał się w jakieś kwieciste koszule i będzie bardziej przyjazny, spodoba się przywódcom Zachodu. No zobaczymy, więc nie wiem, jak to będzie, ale tak jak mówię, rozróżniajmy przede wszystkim logikę na logikę wojny i logikę pokoju i wtedy powinniśmy dać radę.
No to dużo mógłbym mówić, ale <clears throat> zacznę od tego, że przede wszystkim prowadzimy portal dobrzydziennikarze.pl, który powstał intencjonalnie, celowo po to, żeby doceniać te praktyki dziennikarskie, które są dobre, etyczne i starają się nawiązywać do takich zasad funkcjonowania tego zawodu, bo uważamy, że niestety tego dziennikarstwa dobrego, etycznego w Polsce jest coraz mniej i ono niestety przeżywa głęboki kryzys już od lat. No i ta zmiana technologiczna, rewolucja internetowa, wdarcie się w nasze życie mediów społecznościowych, oczywiście na to ma wpływ i nie oszukujmy się, media troszeczkę musiały się dostosować do logiki uproszczeń, do logiki prostych komunikatów, do logiki bazowania na emocjach. I no właśnie to jest ten paradoks, że moim zdaniem, a to jest moje prywatne zdanie, tradycyjne media, tradycyjne dziennikarstwo próbuje się dostosować do tych nowych zasad stworzonych przez media internetowe, społecznościowe, o których powiedziałem już wcześniej, tych uproszczeń, a to jest najkrótsza droga do ich upadku, bo moim zdaniem media tradycyjne powinny zachować właśnie swoją wcześniejszą logikę, swoje wcześniejsze zasady funkcjonowania, tworzyć rzetelne, oczywiście nie wszyscy, ale generalnie co do zasady, tworzyć jakieś rzetelne, pogłębione, fajne analizy, po to, żeby w momencie, kiedy dojdzie do takiej sytuacji, że już ludzie nie będą wiedzieli, co jest fejkiem, a co prawdą, bo boję się, że takie coś może nastąpić, to żeby mieli tą ostoję, do której chcą wrócić, czyli do mediów tradycyjnych. Bo na razie obserwujemy oczywiście odpływ użytkowników, czy czytających, czy widzów od mediów tradycyjnych, bo jednak internet jest bardzo atrakcyjny i media społecznościowe i w ogóle rezygnacja z gazet drukowanych. No ale moim zdaniem <clears throat> media powinny tradycyjne pozostać przy swojej roli i nie udawać, że są małymi Facebookami czy małymi Instagramami. Jaka rola dziennikarza powinna być? No, dziennikarz powinien przede wszystkim mówić prawdę i przede wszystkim powinien swój azymut <clears throat> ustawić na społeczeństwo, na człowieka, na ludzi zwykłych. Jego celem powinno być służenie właśnie ludziom, dostarczanie im prawdy, mówienie im tego, jak jest. A obawiam się, że spotkania czy kolegia redakcyjne głównych redakcji medialnych w Polsce zaczynają się raczej od pytania, jak dowalić PiS-owi albo jak dowalić Platformie, prawda? Tak w znacznym uproszczeniu oczywiście to mówię, ale generalnie to, że to są podstawowe pytania. Jak dzisiaj możemy w tej wojnie pozycyjnej troszeczkę zyskać, trochę obrzydzić tego Tuska albo trochę obrzydzić tego Kaczyńskiego? Nie? No, to jest nieporozumienie, to jest zaprzeczenie dziennikarstwa, bo tak naprawdę Dziennikarza nie powinno obchodzić to, kto z jakiej jest partii i po prostu powinno go obchodzić, czy ktoś działa legalnie, etycznie, zgodnie z normami społecznymi, czy robi coś odwrotnego. I nagłaśniać czy piętnować te rzeczy złe, a chwalić na przykład te dobre, no bo w momencie, kiedy jakaś ekipa X przykładowa zrobi coś dobrego, no to dziennikarz powinien ją pochwalić, nawet jeśli jej nie lubi, prawda? Natomiast obecnie w Polsce mamy coś odwrotnego i dziennikarz powinien przede wszystkim trzymać się faktów, powinien mieć wiedzę w danym zakresie, którym się zajmuje. Dlatego my w ostatnim konkursie na dobrego dziennikarza 2021 przyznaliśmy tę nagrodę Jakubowi Wiechowi, czyli dziennikarzowi nieoczywistemu, bo to nie jest dziennikarz, który współpracuje z redakcją jakiegoś mainstreamowego, ogólnopolskiego medium. To jest dziennikarz, który się specjalizuje w bardzo, no, kiedyś by się wydawało wąskiej branży, czyli energetyce, ale dzisiaj widzimy, że ta energetyka jest kluczowa w kontekście chociażby wojny, którą obserwujemy. No i jesteśmy dumni z tego, że tuż przed tą wojną po prostu przyznaliśmy nagrodę komuś, kto od lat informował, że Nord Stream 2, budowa tego gazociągu, który po prostu łączy Rosję i Niemcy w takim tragicznym uścisku, tragicznym dla nas i dla prawdopodobnie Europy, to jest zły pomysł i że należy z tego zrezygnować, że należy rozejrzeć się za innymi źródłami energii, w tym jądrowymi. No i on to popiera danymi, różnymi raportami, jakimiś bardzo takimi konkretnymi kwestiami i danymi, więc no naszym zdaniem właśnie tak powinien wyglądać dziennikarz. Powinien przede wszystkim rozumieć też interesy geopolityczne, rozumieć interes Polski na przykład, prawda? Rozumieć interes Unii Europejskiej, rozumieć interes Rosji. I Jakub Wiech na przykład to moim zdaniem rozumie. I no zobaczymy, jak się dalej ten nasz konkurs rozwinie, bo chcemy go co roku organizować i nagradzać osoby, które na to zasługują. Natomiast mówię, jeżeli dziennikarze zaczną znowu służyć społeczeństwu, a nie zyskiwać przewagę w wojnach plemiennych, no to będzie dobrze. Trudne pytanie. No, jeśli pytasz o jakieś bardzo zorganizowane i logistycznie przeprowadzone badania społeczeństwa polskiego, to nie, bo nie mieliśmy na to czasu, bo się, tak powiem, zajęliśmy, czy pochłonęły nas właśnie różne projekty, które no nadspodziewanie szybko udało nam się pozyskać. Natomiast no, takie wnioski z obserwacji, mniej może usystematyzowanych i zdyscyplinowanych, no to jak najbardziej. To w sumie trochę o tym już mówiłem, że no Polacy, czy ludzie, bo nie tylko Polacy przecież mieszkają w Polsce, społeczeństwo polskie po prostu kładzie się jak taki piesek na plecach i podnosi ręce do góry i mówi, no dzielcie nas, dzielcie nas jako społeczeństwo, my chcemy tego. I to jest bardzo smutne, dlatego że ludzie po prostu czasami, mam wrażenie, chcą przynależeć do plemiona jednego, że dużo wygodniejsze jest to dla ich komfortu psychicznego niż szerokie spektrum rozumienia różnych postaw, różnych argumentacji, różnych perspektyw. I to jest bardzo przykre, że właśnie ludzie chcą być dzieleni, chcą przynależeć do plemienia. I to właściwie jest taka podstawowa obserwacja, podstawowy wniosek z obserwacji różnych zachowań, o tych przykładowych kolacjach wigilijnych, gdzie chociażby we własnej rodzinie, we własnym domu ja widzę, że nie potrafią ludzie porozmawiać o najprostszej rzeczy, bo jedna osoba głosuje na PiS, a druga na PO. No i to sprawia, że po prostu nie, <laughs> to już w warstwie ontologicznej, takiej podstawowej definicji podstawowych kwestii nie są w stanie się dogadać, dlatego że właśnie mają wyprane mózgi przez nieustanne karmienie się środkami komunikacji, które są tak bardzo stronnicze. Właśnie o stronniczości nie mówiliśmy praktycznie nic, bo to jest też słowo, od którego w sumie Indeed zaczął, że no, media powinny mieć swoją linię redakcyjną i to jest oczywista oczywistość i nikt mediom tego nie powinien zabraniać. No ale jest jeszcze kwestia skali, to znaczy można być trochę stronniczym, bo na przykład bardziej być wrażliwym na kwestie lewicowe albo bardziej na prawicowe i to jest w demokracji jak najbardziej pożądane. Ale jeżeli ta skrajność jest rozciągana i jedna redakcja jest skrajnie lewicowa i po prostu tylko i wyłącznie widzi świat w barwach lewicowych, a druga z kolei jest tylko prawicowa i widzi świat w skrajnie prawicowych barwach, no to mamy problem, bo media się nam rozjeżdżają i ta płaszczyzna do dyskusji jest coraz mniejsza, więc to jest taki podstawowy insight, że ludzie niestety sami chcą się dawać dzielić, chcą się kłócić ze sobą, chcą, żeby te emocje w nich były podgrzewane. Dawajcie mi fake newsy, które podkarmią moją wizję świata. Już nie będę wcale zwracał uwagi na to, że są fake newsy, a jak ktoś mnie przyłapie na tym, że powielam fake newsy, no to powiem, no ale przecież to się mogło zdarzyć, bo to takie śmieszne, haha, prawda? Ale jeżeli fake news byłby niezgodny z wizją świata danej osoby, no to wtedy o nie, trzeba walczyć z fake newsami, fake news to zło, prawda? I to jest takie racjonalizowanie, to jest jedna z podstawowych potrzeb naszej psychiki, żeby sobie zracjonalizować nasze działania, uzasadnić na potrzeby nasze własne, dlaczego my robimy to, co robimy, dlaczego udostępniamy głupiego mema przerobionego, jak na przykład Duda całuje w rękę Kaczyńskiego, prawda? Bo chcemy, bo nienawidzimy tych gości, w sensie ci ludzie nienawidzą tych gości i chcą ich upokorzyć. I fake news, no nieważne, śmieszne, prawda? Śmieszny obrazek.
I naprawdę to jest najbardziej zaskakujące dla mnie, że to nie jest takie proste, że ludzie niewykształceni częściej to robią, a ludzie wykształceni rzadziej to robią. Nieprawda. Ludzie wykształceni, profesorowie, doktorzy bardzo często wrzucają takie głupoty, takie memy prymitywne i po prostu ja bym się wstydził czegoś takiego zamieścić, ale wrzucają to, bo to pasuje do ich plemienia, do ich bańki informacyjnej, bo to da im jakieś głaski, da im jakieś lajki w ich własnej bańce społecznościowej i to, czy informacyjnej. I to jest dla mnie najbardziej przerażające, że tu nie ma takiej korelacji, że im ktoś jest bardziej wykształcony, tym bardziej jest odporny na te plemienno-fejkowe narracje. Nie. Niestety to tak nie działa. No więc w sumie no, tyle chyba mogę na to pytanie powiedzieć.